Hejka kochani! <laughs> Dzisiaj, słuchajcie, jedziemy do Orlando i chcemy taką relację z naszego weekendu dla Was nagrać, czyli to będzie taki vlog, więc wszystkich, którzy lubią moje vlogi, to serdecznie zapraszam z naszej podróży, a później relacja już z miejsca docelowego, gdzie już zajedziemy. I do usłyszenia za chwilkę. Okej, idziemy na kawę. Ja jeszcze pójdę szybko siusiu. Marek już jest z Malusią w samochodzie. A my tu jesteśmy na taki ala. Zawsze się tu zatrzymujemy, jak jedziemy właśnie na... tam, gdzie jedziemy. <laughs> Może mała podpowiedź, gdzie jedziemy. No i tutaj jest tak, tutaj jest właśnie kawka, Wendy's, można zjeść, Dunkin' Donut, kioski, którą gdzie sobie właśnie kupiłam glamour nowy na drogę. I idziemy do łazienki. No, już Wam rąbek tajemnicy <laughs> zdradziłam, gdzie jedziemy. A tu jeszcze jest taki sklepik z ciastkami, tu można kupić swoje okulary. Ja tu swoje okulary kupiłam, te takie podróbki Ray-Banów za $10. A tu jeszcze są kupony, gazetki, tu zabawki dla dzieci, jakieś owoce, a tu wielki parking. Tam jest stacja benzynowa, a tutaj widzicie i tiry stają, i samochody takie normalnie. Tam Marek z daleka z Malusią. Witam Was. Jesteśmy, słuchajcie, pod hotelem. Nie naszym, ale przy okazji tutaj zajechaliśmy właśnie w Disneyu. I tu jest właśnie, musiałam Wam pokazać, bo jest przepięknie to wygląda. To jest jeden z wielu hoteli, które są w Disneyu. Ten akurat właśnie prezentuje się w ten sposób. Tu są, jak widzicie, bohaterowie bajek. Tutaj z Króla Lwa, tutaj gdzie jest Nemo, tutaj Syrenka Ariel, to jest w ogóle moja ulubiona <laughs> bajka z dzieciństwa. I teraz idziemy dalej.
I samochodziki McQueen! To jest ulubiona bajka Marka. <laughs> Jeszcze Wiktoria nie ma swojej ulubionej bajki, bo ona tak za dużo bajek jeszcze nie ogląda. Tutaj się wchodzi do tego hotelu. Ja Wam pokażę. Tańczą wszyscy, cieszą się. O. I tu jest, słuchajcie, taka fajna, kolorowa ściana. Warto to pokazać. Ja Wam powiem, że w tym hotelu jestem pierwszy raz. Jeszcze w nim nie byłam. Tam jest właśnie sklep. Tutaj są slajdy właśnie z bajek. Tutaj jest akurat z królewny, z syrenki Ariel. Tutaj jest samochodzików. Tutaj jest akurat taki, można powiedzieć, gierki, gierki, jeszcze raz gierki. <laughs> Mini taki Las Vegas. <laughs> Piękny żyrandol w ogóle, coś cudownego. I tam są rysunki właśnie z kreskówek. Tu jest, słuchajcie, recepcja. I tu jest jeszcze piękny hall, który też muszę Wam pokazać. Ja razem z Wami to oglądam pierwszy raz. Tutaj są właśnie rysunki, zobaczcie, tu jeszcze taki piękny. Mogłabym mieć u Wiktorii <laughs> takie te rysunki w pokoiku. Coś cudownego. Tu są takie fajne pufy, na których sobie można odpocząć. I to się tam ciągnie, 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 ciągnie. I się właśnie wychodzi. Wszystko jest kolorowe, piękne, bajeczne. No i słuchajcie, jeżeli jesteście <laughs> na Florydzie, to nie odwiedzić tego miejsca to jest w ogóle grzechem, bo nie mówię akurat teraz o hotelu, ale generalnie o Disneyu. To jest piękna, o, tutaj jeszcze macie sklep, piękna po prostu No okolica, tak. Tutaj można, tu jest kafejka internetowa, telefony, można zadzwonić do domu. Ja teraz idę szybko, dlatego nie za ciekawa jest ta droga, bo jest ciemno. Ale idę szybko, bo chcę Wam pokazać właśnie logo tego hotelu, bo też jest bardzo piękne, kolorowe. Właśnie jestem teraz na trawniku. O, tak się właśnie prezentuje. Więc to jest taki przedsmak i wstęp tego, co zobaczycie już niedługo w kolejnych filmikach. A tutaj widzicie, dla niepełnosprawnych są udogodnienia właśnie w postaci takich wózków, tak samo dla osób starszych, takie mini pojazdy. Bardzo fajna rzecz, żeby każdy się tutaj czuł dobrze. Zresztą nasz, jak znacie, aniołka na resorach, to właśnie ona też tutaj była w tym parku, w Disneyu i na pewno może Wam przytaknąć, że są wszystkie udogodnienia dla wózków, którą bardzo serdecznie pozdrawiamy z tego miejsca. I zapraszam Was do niej na kanał. Jeszcze więcej Wam powiem o właśnie Bogusi, o aniołku naszym na resorach. Ale na razie linka znajdziecie na dole. O, i tutaj jest właśnie, tu jest super. <laughs> To jest taki morski świat, gdzie jest Nemo, tutaj samochodziki. Dalej idziemy, nawet są skały zrobione. No po prostu od razu jak się tutaj wjeżdża do tego miejsca, to po prostu się czuje jak w bajce. Tutaj nawet roślinność jest podobna, wszyscy sobie robią zdjęcia. Tutaj zobaczcie, jaki fajny chodnik, jak uliczka. Sądzę, że tych filmików <laughs> chyba będzie sporo, bo po prostu to jest tyle do pokazania, że będziecie się musieli ze mną męczyć <laughs> w Disneyu. Tutaj właśnie już wkraczamy na... Zobaczcie, tutaj nawet, o, teraz nie widać tej rośliny, o, może tutaj lepiej. I tu są właśnie hotele. Tam idziemy, wiem, że po polsku to jest złomek. O, a tutaj jest dziewczyna McQueena. Kurczę, muszę sobie z nią zrobić zdjęcie. Jest po prostu śliczna. Tutaj są te słynne opony z bajki. Tutaj, tu jest motel. <laughs> Jest wszystko tak jak w bajce, w samochodzikach. Tutaj jest właśnie Tutaj też pewnie poznajecie dwóch bohaterów z bajki. <laughs> Tam jest jakiś plac zabaw. Zaraz tam pójdziemy, ale chcę Wam jeszcze z drugiej strony pokazać. Tutaj nawet jest super, są zrobione drogowskazy. I idziemy właśnie do tego miejsca, które Wam chciałam pokazać. O, tu jest właśnie złomek i jego okolica i tu się wchodzi do kolejnego hotelu. I następne to jest właśnie plac zabaw. Ja tak przyspieszę troszkę kroku, bo filmik zaraz będzie miał 40 minut. A tego nie chcemy, żeby Was nie zanudzić. Tylko i wyłącznie. Tam jest basen, słuchajcie. Może mi się uda gdzieś podejść bliżej. O, to jest ten wojskowy samochodzik. Kurczę, nic już prawie, że nie widać. Staram się jak najbliżej. Flaga amerykańska. <laughs> Światła ma odpalone. Tu jest jego. No i jest! McQueen! I to jest główne jakieś wejście do hotelu.
I don't know if I can do it. Okay, take it easy, buddy. Save it. Save it. No, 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 go back. Go back.
A tutaj jeszcze jest ten, który <laughs> pił różne koktajle i taki hippies z samochodzików. Zobaczcie, przymrużone oczka. Nie no, coś pięknego, słuchajcie, tam w głębi też widać, w oddali, znaczy się widać już Disneya. Okej, słuchajcie, ja już powoli zmierzam do Marka i do Wiktorii, bo gdzieś w ogóle oni poszli, ja nie wiem, gdzie oni są. I idziemy właśnie do nich. <laughs> Jeszcze Wam coś na pewno nagram z hotelu, jak już dostaniemy pokój. Więc teraz idę ich znaleźć. Do usłyszenia, buziaki. Pa! Słuchajcie, jesteśmy już pod naszym hotelem. Tutaj jest nasz hotel. I teraz zmierzamy Do, jak to Marek fajnie mówi, jadłodajni, <laughs> czyli pójdziemy sobie na steka. No i idziemy, słuchajcie, na steka. Ja tutaj robię dzisiaj za wielbłąda, <laughs> bo mam plecak, wózek, a Marek niesie Wiktorię. Już jestem taka, słuchajcie, głodna, ale akurat dobrze mamy, bo nie musimy nigdzie daleko iść, bo mamy restaurację przy hotelu i sobie właśnie pójdziemy zaraz do tej restauracyjki. I to są steki, zresztą zaraz Wam pokażę, bo nie pamiętam nazwy.
Już się zbliżamy do naszej
Jadłodajni. Z takim fajnym byczkiem. I idziemy właśnie na...
Zobaczymy, co fajnego do jedzenia mają i wam pokażemy.
Tak, do środka.
Kredka w akcji.
Ale jestem głodna. Ale dopiero początek.
Proszę bardzo. Spragniona i głodna.
Moje jedzonko. Szrympy, stekuś i ziemniak. Tutaj jest sosik jeszcze do szrympów i śmietana do ziemniaka.
Krewetki.
Krewetki. A ja co powiedziałam?
Szrympy.
A, no, krewetki.
To samo.
Tak. A Marek ma właśnie.
A to moje. Stek i ziemniaczek.
Ja mam lepsze. Oh, honey, honey.